Siemanko! Witajcie w kolejnym, ostatnim już odcinku z serii o Sri Lance. A w nim między innymi podzielimy się informacjami o tym, jakiego hotelu unikać jak ognia, gdzie kupić olej do tuksa i ile on kosztuje, jak wygląda bentota oraz jak restauracja potrafi zaskoczyć gościa niespotykanym zestawieniem na talerzu. Zostańcie z nami i zapraszamy na odcinek. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami na kanale Mapa Marzeń. Ja jestem Sara.
Jest Mateusz.
I dzisiaj witamy się z Wami z Bentoty.
Bentota to nasz, jakby można by powiedzieć, przystanek w drodze do Kolombo. Bo zostały nam dwa ostatnie dni, żeby rozłożyć sobie tą długą podróż z miejscowości do Kolombo.
Mirissa.
Zatrzymaliśmy się tutaj przyjazdem. Idziemy się zaopatrzyć w jakieś jedzonko i zobaczyć, co tu się w ogóle dzieje, i zapraszamy na odcinek. Droga do naszego hotelu, hostelu, to jest gdzieś w środku dżungli ogólnie znajduje. Weszliśmy do sklepu i teraz wracamy. Tu jakieś domki lokalsów. Tu jakieś bananowce wszędzie, banany rosną. Patrzcie. Co chwila, nie? Co chwila i banany nad głową wiszą. Tu Grażynka. I tak idziemy i zastanawiamy się, jakbyśmy, jak będziemy tutaj wieczorem wracać, ale prawdopodobnie wynajmiemy jakiegoś e, bajaja, bo tu nie ma oświetlenia, widzę, że ciekawe zwierzęta biegają. I jeszcze <laughs> zwróciliśmy panu uwagę, że przed pokojem mamy gniazdo czerwonych wielkich mrówek, więc powiedzieliśmy, że jakby mógł z łaski swojej to usunąć, bo nie chcielibyśmy się obudzić jutro cali w bąblach. On mówi, spokojnie, ja to posprzątam, a po drugie to nie jest, nie są one niebezpieczne. Mówimy, no jasne, no wielkie czerwone mrówy, oczywiście, że są, że są bezpieczne.
One z daleka krzyczą, że są niebezpieczne.
No przyjrzałem się, to mają takie, takie te gryzałki, że dajcie spokój. A to jeszcze ja ostatnio, kiedy było ujęcie ja z bananami? Chiang Mai, no to mamy drugie, ja z bananami. Zaraz wam pokażemy ten pokój, jaka cena i jaka nazwa. Czy będzie polecajka, czy nie, dowiemy się jutro, jak wstaniemy. No a tu dalsza część drogi do naszego homestayu, czy tam hostelu.
Właśnie, nie było pogodynki na dziś.
U, dzisiaj to pogoda przegięła. Jest bezchmurne niebo. Jest chyba z pięćdziesiąt stopni.
Bez kitu. A wilgotność ze sto dwadzieścia procent.
Tak.
<laughs> Czaisz? Jest woda wszędzie po prostu.
Ale trasa była w ogóle tak piękna. Jechaliśmy samym wybrzeżem. Całe dziewięćdziesiąt kilometrów wybrzeżem. Turkus wody, szaleni kierowcy autobusu. Czego więcej trzeba?
Przygoda! Uhuhu. <laughs>
A mamy taki, nie jest niecały kilometr, chyba około osiemset metrów do pokonania właśnie taką dość wąską drogą. Nie wiem, czy tu się miną dwa bajaje.
Ja nie, mi-, minąłem się, jak wjeżdżaliśmy z bajajem chyba, ale lekko nie ma. Czarek jakiś. Siema Czaru. Ciepło, nie? Nam też. Zapraszamy do naszej willi. Willa nazywa się po niemiecku Freiheit Himmel. Coś takiego. Mieliśmy mieć pokój na dole, ale jest niegotowy, więc pan nam dał u góry. No i teraz dobra, o co chodzi z tymi mrówkami? Prawdopodobnie jeszcze są. Grażyna śmiga jako pierwsza. Tutaj cała ta ściana była w takich mrówkach. O, widzicie? No małe nie są. No i pan miał je tu posprzątać. No i one dalej chodzą. Ale są na razie tylko dwie. Tu jest czysto, tu jest trzecia, czwarta. One zaraz wrócą, to na spokojnie. Jestem tego pewien. Tutaj jest jakiś zakątek do mycia naczyń. No tu akurat nie jest zbyt czysto, zobaczmy w pokoju. Dobra, i to jest nasz pokój. O, fajnie, pan klimatyzację włączył, ale albo to grzyb, grzyb, wilgoć. Tak. I wygląda to tak. No jest, bo widać, że u góry na suficie przybija, nie? Nie mogą tego chyba pomalować. No dobra, jest klimatyzacja, więc fajnie. Jest lodówka, więc też na plus, bo tam nie było napisane. Standardowo lodóweczka jest otwarta. Tutaj jest... A, to ja wiem skąd śmierci. Stąd. Tu jest taki kącik i on jest całkowicie zagrzybiały.
Mhm.
Widzicie? No grzyb jest przeokrutny tutaj. Ale jesteśmy tutaj tylko jedną noc, więc damy radę. Łóżko, jest moskitiera, to na plus. Tutaj mamy to urządzonko ich na komary. Jakiś czajnik. No spoko. Fajnie chłodno, bo klimka daje. Zobaczmy łazienkę. Czy nie będzie strachu? Jest prąd, ok. Ładnie, znowu ładna łazienka, kurczę. Oni mają te łazienki, potrafią. Widać, że troszkę e, z-, używane już było, ale jest w porządku. Może zamkniemy sobie to okienko, żeby nie prowokować e, różnego rodzaju i insektów i mrówek. Okej, dobra. Na wszelki wypadek. Tutaj również grzyb.
No ale co do ceny. Grażynka, jak to cenowo wygląda?
piętnaście dolarów.
piętnaście dolarów za noc. Jest tanio, jest tanio, jest grzyb, jest tanio. Co tutaj mamy jeszcze? Sprawdźmy to. Ja się czasami boję troszkę otwierać. Mamy mały, mały balkon, balkon na taras. No wygląda to tak. Jedno krzesełko. Nie, raczej nie będziemy tutaj siedzieć. No, widok z tego jest no, ładny, fajny, na dżunglę. No mówię, jesteśmy w środku jakiejś dżungli. Coś takiego. I to tak wygląda nasz pokój w Bentocie. My się ogarniemy i będziemy tutaj, wyjdziemy sobie poeksplorować to miasteczko, a jutro rano wracamy do Kolombo oddawać, oddać tuktuka. Ogarnęliśmy się i znaleźliśmy restaurację, do której idziemy, choć jedną mamy w, z bardzo wysokimi opiniami zaraz nad naszym pokojem, ale postanowiliśmy, że na razie pójdziemy do restauracji innej, a może na kolację pójdziemy do tej restauracji nad nami, bo ma pięć zero opinię na ileś tam dziesiąt głosów, więc też spoko. Ale teraz postanowiliśmy się tutaj jeszcze przejść. Ludzie się tutaj na nas patrzą naprawdę, jakby nie widzieli białych, a tu jest pełno takich e, homestay, hoteli, hosteli, gdzie są biali, ale robimy niemałe poruszenie tutaj, ewidentnie. Możecie zobaczyć, jeżdżą chłopaki i się, i się obracają. Ja nie wiem, czy widzieli blondynkę w ostatnim czasie. <laughs> Idziemy z lokalsami. Tych dróg, tych dróg nie ma po prostu na mapach, do której, do tej restauracji chcemy dojść. No i pan mówi do nas po swojemu, bo nasz, jakby ten ziomek, co nam ogarniał hotel, powiedział temu chłopowi, że do jakiej restauracji idziemy i ten nas teraz prowadzi przez jakąś dżunglę, przez jakieś obce domy do restauracji, do której mamy iść.
Ale wygląda to na to, że prowadzi nas dobrze.
<laughs> Bo tej, tych dróg ogólnie nie ma tutaj na Google Mapach, nie? Musielibyśmy wszystko obkraczać, obchodzić dookoła. No patrzcie, co się dzieje. My teraz idziemy tutaj sobie u kogoś w domku. Tu jest jakaś budowa.
O, perfect.
Tu są jakieś tory. Tutaj przez tory sobie przeskoczymy. Ale widać, że inni biali wiedzą, znają tą drogę. Tylko my. No, jesteśmy dopiero kilka minut. No dobra, mamy to ogarnięte.
My place.
Thank you very much. Bye.
Pan sobie poszedł. A my idziemy teraz tutaj. Ale ładny, ładna, szeroka plaża. Ale tutaj jest jakiś ewidentnie wielki hotel. Dlatego jest tu tak bia- dużo białych ludzi. Ale miejscówka całkiem przyjemna, całkiem fajna.
Udało nam się wyjść z plaży. Teraz kolejni lokalni próbują nam pomóc. Tam za nami pan idzie. Teraz tak, w lewo, w prawo.
Here!
Here? Okej. Z plaży pan postanowił nam pomóc i teraz nam pokaże, gdzie jest ta restauracja.
Trax, Trax.
Bo mówiłem, Google tutaj nie ogarnia za bardzo tych dróg. W ogóle nie ma tych dróg, więc dobrze, jak ci taki lokalny czasami wskaże drogę. No i pa- panowie bardzo uprzejmi.
Ale to jest bardzo miłe z ich strony, że oni tak bardzo chcą pomóc, nie? I tak.
I nawet nie chcą za to pieniędzy, co jest dla nas bardzo dziwne.
Pan tam po prostu nam pomachał i poszedł.
Ale tak jak mówię, Lankijczycy to bardzo uprzejmi i życzliwi ludzie.
Thank you, sir. Thank you.
Thank you, sir.
Restauracja nazywa się Trax i zamówiliśmy sobie właśnie dwa filety z tuńczyka z dodatkami i zaraz pokażemy Wam, jak to wygląda. Cena takiego dania to akurat tutaj czterdzieści złotych za danie. Nie jest to mało, ale bardzo mało restauracji znajduje się tutaj w okolicy, więc w sumie to był taki najlepszy wybór, żeby zjeść dobrze i nie mieć problemów żołądkowych, bo jutro mamy lot.
Mamy nadzieję, że zjemy dobrze, ale ogólnie restauracja wygląda mega super profesjonalnie. Kelnerzy kosz pod koszulą, wiecie co jest i no wygląda to naprawdę świetnie. Do tej pory chyba jeszcze nie siedzieliśmy w tak, w tak ładnym miejscu. Do tej pory to były restauracje bardziej takie lokalne niż...
Ale kuchnia już wygląda troszkę gorzej.
O, teraz właśnie dostaliśmy przystawkę. E, jak to się nazywało?
To są takie chrupki z tego placka papadam. On jest z soczewicy, tak?
A, okej.
O ile dobrze pamiętam.
Okay. Już któryś raz dostaliśmy to, a to jest naprawdę dobre.
Ale świeżutkie, jeszcze gorące.
Co ja mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka, że danie jest troszeczkę zrobione pod e, nas białych, bo do tuńczyka dorzucone są frytki oraz ziemniaki, trochę ryżu i sałatka, gdzie normalnie tego nie uświadczyliśmy do tej pory, żeby to były ziemniaki i frytki naraz, był ryż, więc biorąc pod uwagę to, że po drugiej stronie ulicy jest resort dla białych, pewnie pod to to jest zrobione.
Jest też mnóstwo Rosjan tutaj, z tego co zauważyłam. Jak przeglądałam menu, bardzo dużo folderów było przetłumaczone na rosyjski, także myślę, że dlatego mamy tutaj też ziemniaki.
A danie wygląda tak. Tutaj mamy mm, tuńczyka, tutaj mamy ziemniaki, mamy ryż, mamy frytki, dziwne strasznie połączenia yy, i sałatka. No a to nie wiem jeszcze co to jest, prawdopodobnie jakiś sos. Zaraz będziemy tego próbować, a później Wam opowiemy, jak to smakowało.
Smacznego!
Tu jest jeszcze ciekawa opcja, bo w miejscowości, z której, w której jesteśmy teraz, organizowane są tripy, wycieczki długie i wycieczki krótkie. I patrzcie teraz, no to jest, to jest fajne, bo na przykład w parku, w którym my byliśmy, w parku Yala, wycieczka dla dwóch osób to dwieście czterdzieści dolarów. <laughs> Albo wycieczka do Kandy, tam gdzie też byliśmy, to koszt dwieście trzydzieści dolarów.
Wycieczka do Galle. Przejeżdżaliśmy przez Galle, to jest dość niedaleko stąd, ale wycieczka dla dwóch osób to sześćdziesiąt dolarów. My to robiliśmy praktycznie, no to jest nawet nie jest ułamek tej ceny, bo kurczę, my tam opowiadaliśmy, jakie to były ceny, ale to weźcie, do samego Kandy, żeby pojechać za dwieście trzydzieści dolarów, albo tutaj na długą wycieczkę. Byliśmy w Kandy, tu nie byliśmy, ale byliśmy w Ella, byliśmy w Yala Safari i to jest na dwie noce. Dwie albo trzy noce dla dwóch osób za pięćset sześćdziesiąt dolarów. Kosmos ceny, co? Albo tutaj też na przykład Kandy byliśmy, w Dambulla byliśmy, Sigiriya byliśmy, tutaj nie byliśmy. Dwie, trzy noce, pięćset czterdzieści dolarów dla dwóch osób. Grażyna, to my kurczę jesteśmy naprawdę debeściaki, jeżeli chodzi o, o robienie y, Sri Lanki budżetowo. A, no i jeszcze ja, jaki, jacy turyści tutaj naj, naj, najbardziej użytkują z tego, to bardzo dobrze widać. Tu mamy język niemiecki i mamy cyrylicę. No ale co, drogo.
Bardzo drogo.
No i doszliśmy do plaży i powiem wam, że nic szczególnego. Wydaje mi się, że cała ta plaża kręci się wokół tego resortu, co wam pokazywaliśmy wcześniej. Tu sobie leżą ludzie z resortów. Tutaj mamy coś napisane cyrylicą. E, tutaj mamy jakiś kolejny resort chyba z zasarką. A tak to kompletnie nic więcej tu się nie dzieje. Więc jeżeli ona schodzi, omijajcie tą miejscowość. My zatrzymaliśmy się tutaj tylko po to, aby zrobić sobie przystanek, żeby nie robić od razu na strzała stu osiemdziesięciu kilometrów tuk-tukiem, bo to jest naprawdę męczarnia. Fajnie się jeździ, krótkie dystanse, ale dłuższe to, to niekoniecznie. Ale ta miejscowość, wydaje mi się, tak jak powiedziałem, kręci się wokół tych resortów, bo autokary przywożą białych. Z tego, co tam patrzę dalej, nic nie ma, nic tu się nie dzieje. Choć na plaży mało ludzi, to nie można...
Plaża, plaża jest sama w sobie fajna, bardzo fajna, bo jest pusta. Jest bardzo mięciutki piasek, można się tutaj, widzę, pokąpać też, ludzie się kąpią, no ale
Ale jeżeli chodzi o jakiekolwiek rozrywki, beach bary, restauracje, no nie ma.
no nie ma, nie, nie ma tutaj co robić.
To jest nie polecajka, no chyba że szukacie miejsca, w którym można sobie poleżeć i pochillować bombę po cichu, a po produkty żywnościowe, jeżeli oczywiście nie macie resortu, musicie się cofnąć do ulicy Głównej, na którą zaraz będziemy szli, bo co ciekawe, tak jak mówiłem, musimy dokupić olej do tuktuka. Dostaliśmy współrzędne do oleju dwadzieścia W pięćdziesiąt i zaraz idziemy szukać. Tam kolejny resort, z tego co się nie mylę. Widzę, jest basen, są leżaki. Tak, ogromny resort tam z tyłu za drzewami. No a jeszcze co do tych resortów, to wyglądają naprawdę dobrze. Naprawdę dobrze wygląda to z zewnątrz, w środku pewnie też spoko. Ładnie zadbane, czyściutko. Tutaj wyszliśmy z plaży, taką boczną uliczkę, żeby dojść do miasta, poszukać tego oleju. No i to jest dość wysokimi murami ogrodzone. U góry macie szkło po lewej.
Czarki są na posterunku. Przyszliśmy po olej, ale cena oleju to dość drogie rzeczy, bo pan powiedział, że to, co my potrzebujemy, pięć W dwadzieścia W pięćdziesiąt jeden litr, to wygląda w takich bańkach, to jest za dwa tysiące rupii. No ale mówię, no gdzie litr? Bo niepotrzebny mi litr i niepotrzebne mi wydawać dwa tysiące. Mówię do pana, czy z tych beczek tutaj, co stoją obok, czy da się z tego nalać do mojego tuktuka? A pan mówi, no jasne. I wiecie, co zrobił? Poszedł, wyciągnął butelkę po Coca-Coli ze śmietnika i leje mi właśnie pół litra tego oleju, za który zapłacę sześćset rupii, a nie dwa tysiące. Da się? Da się. Mistrz biznesu? Ale tylko na dolewkę, żeby dojechać to dziewięćdziesiąt kilometrów, a później to już mnie nie obchodzi. Więc pamiętajcie, trzeba kombinować troszeczkę, bo mogą wcisnąć wam ten droższy olej, ale da się to zrobić taniej. Troszkę inny kolor ma, ale...
Olej jest troszkę w innym kolorze.
cztery...
Przelany do butelki ze śmietnika. Olej jest.
Jest, jest. Zatrzymaliśmy się jeszcze w przydrożnej budce, gdzie pan sprzedaje e, różnego rodzaju pieczywo i ceny tego to jest jakiś kosmos. Wyobraźcie sobie, że my za to samo, co teraz bierzemy, na przykład za te kokosanki płaciliśmy prawie dwieście za sztukę w większym mieście.
This is with jam.
Te z dżemem bułki płaciliśmy sto siedemdziesiąt z tego co pamiętam, w innym większym mieście, a tu są po pięćdziesiąt.
This fish, no, only sweet.
Te rybne to my nie chcemy, ale właśnie weźmiemy te z dżemem.
This two with jam.
Te kokosanki, ceny tutaj największe to sto dwadzieścia to za bochenek chleba. Tanio, bardzo tanio.
Tak jak widzieliście, wzięliśmy dwie te kokosowe i, i dwie większe z dżemem. I jedna taka bułeczka kosztowała sześćdziesiąt groszy.
To jest hit. No trzy cztery razy mniej niż w tych większych miejscowościach, bo braliśmy te same bułki i były cztery razy droższe.
Tomorrow.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ja, Grażyna, ponieważ mój mąż jest kierowcą i właśnie jedziemy przez Kolombo. Nie jest łatwo. Właśnie kierujemy się już w stronę naszej wypożyczalni, żeby oddać naszego wspaniałego Bajaj'a. <laughs> No nie, nie, nie jest łatwa ta droga. Jest bardzo tłoczno. No jakby nie było, jest to stolica, umownie mówiąc, bo nazwa stolicy jest tutaj, bo ona jest bardzo długa, także wklejmy ją. A Kolombo jest stolicą biznesową, także my kierujemy się do Negombo. Zobaczcie przerywniki z trasy.
Właśnie oddaliśmy naszego tuksa, zrobiliśmy nim, Sarka podliczyła siedemset kilometrów, więc sporo. Coś więcej jeszcze będziemy mogli powiedzieć na koniec, na podsumowanie całej podróży. Teraz zmierzamy do hotelu odebrać nasz pokój. Tam e, mamy dosłownie kilka godzin, bo o dwudziestej pierwszej już musimy być na lotnisku, bo zmieniamy kraj. A na jaki kraj? Albo dowiecie się w tym odcinku, albo w tytule kolejnej serii.
Six and a half hours later.
No to Grażyna nas śpieszy z wyjaśnieniami. Czemu ten odcinek jest taki chaotyczny dzisiaj?
Chcieliśmy pójść coś zjeść następnie przed lotem, ponieważ jest on po północy. Odświeżyć się, zdrzemnąć, odpocząć.
No i ominęliśmy do momentu odpocząć e, nagrywanie, żeby nie pokazywać cały czas tego samego. Zjedliśmy sobie, przyszliśmy do pokoju, położyliśmy się na godzinkę, ale nie mogliśmy mrużyć oka, ponieważ dzieci pani właścicielki były tak życzliwe, że sobie płakały, krzyczały i bawiły się różnymi zabawkami przy naszych drzwiach. A teraz znajdujemy się na lotnisku. Mamy jeszcze jakieś czterdzieści minut do, żeby wejść w ogóle, przejść pierwszy check-in. Później dostaniemy kartę pokładową. Po północy będziemy odlatywać, więc ten odcinek może wydawać się chaotyczny, nawet mi się wydaje, że to chaotycznie wszystko zostało nagrane.
Jest, jest bardzo chaotyczny.
I potraktujmy, że to jest ostatni odcinek. No i nic, no i będziemy się żegnać. I w kolejnym odcinku, tak jak mówię, kolejny kraj. Ci, co śledzą Instagram, już wiedzą.
Będzie ciekawie, będzie rajsko. To co? Żegnamy się i lecimy dalej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!